Partnerami portalu motorecords kropka p l są Pensjonat Górski Potok oferuje noclegi na czas wyścigu górskiego w Siennej. Hotel Spichrz oferuje noclegi na czas rajdu gdańskiego Baltic Cup. Górny Sport, producent klatek bezpieczeństwa, rozpórek, mocowań foteli i innych. Ireko Motorsport, producent klatek bezpieczeństwa. Kwadrat, z pasji do motorsportu.
Rozpoczynamy sezon G S M P dwa tysiące piętnaście, ale dla Ciebie to nie jest pierwszy start w tym sezonie. Jak, jak, jak podsumujesz wycieczki zagraniczne w tym roku?
A, no bardzo fajny, ciekawy wyścig. E, Nie ukończyliśmy wszystkich przejazdów, wiadomo dlaczego. E, Trasa nieznajoma, ale, ale bardzo fajna.
Czy w tym roku jeszcze planujecie jakieś starty zagraniczne?
A, No to wszystko pokaże cały ten sezon. E, Jakieś tam plany są, ale co z tego wyjdzie, będziemy widzieć dopiero po drodze.
Jeszcze Cię chciałem podpytać w przerwie zimowej, e, jak przygotowywaliście się? Coś zmieniliście w sprzęcie, coś trenowałeś? E, jak wykorzystałeś przerwę między sezonami?
E, Znaczy zupełnie, zupełnie w ogóle nie jeździłem samochodem. E, To był, to był czas, kiedy, kiedy, kiedy samochód był to w jakimś tam stopniu przerabiany. Przeróbki są nieznaczne, jest tam e, zmienione zawieszenie, dodanie kilku koni, także, także nie było jakichś spektakularnych przebudów.
MotoRecords kropka p l oferuje zawodnikom nagrania wideo. W celu złożenia zamówienia prosimy o kontakt e-mail. W tytule maila prosimy podać nazwę zawodów, nazwisko kierowcy i numer startowy.